Premier Donald Tusk poinformował, że wszystkie przejścia na granicy z Niemcami będą infrastrukturą krytyczną. Oznacza to, że wszelkie filmowanie dronami, komórkami czy robienie zdjęć będzie zakazane. Choć premier tego wprost nie mówi. Na decyzję Tuska mocno zareagował Sławomir Mentzen. Tusk ogłosił, że wszystkie przejścia graniczne z Niemcami zostaną uznane za infrastrukturę krytyczną. Oznacza to zakaz ich filmowania i fotografowania. Po co? Rząd chce ukryć przed Polakami to, co się dzieje na granicy. Niemcy mają przerzucać nam imigrantów tak, żebyśmy nawet nie mogli się o tym dowiedzieć. Zamiast bronić naszej granicy przed Niemcami i imigrantami, Tusk walczy z Polakami, którzy chcą nas chronić, czytamy na facebookowym profilu Sławomira Mentzena. Swoją drogą, czy polski rząd nie mógłby podjąć ścisłej współpracy z obywatelami? Wiadomo przecież, że kontrole są tylko na przejściach granicznych, ale na tak zwanej zielonej granicy już nikogo się nie uświadczy, więc obywatelskie patrole byłyby bardzo pomocne, szczególnie przy ogromnych brakach kadrowych w polskich służbach. Może rzeczywiście chodzi o to, aby Niemcy mieli jak największe możliwości przerzutu imigrantów do naszego kraju? A jeśli tak, to jak możemy nazwać działania niby polskiego rządu?